No i trafiliśmy, śledząc głazy narzutowe z okolic radomskiego lotniska, trafiliśmy na radomski rynek. E, dlaczego? Dlatego, że w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym podczas budowy, przebudowy ulicy Skaryszewskiej, ówczesnej Skaryszewskiej, obecnej Słowackiego, najprawdopodobniej przy budowie wiaduktu kolejowego, a może, może dalszego ciągu ulicy ówczesnej Skaryszewskiej, tak jak mówiłem, robotnicy znaleźli głaz narzutowy i przywieźli go. Ten głaz narzutowy został znaleziony bardzo blisko tych głazów, które znaleziono i które pokazywałem wam wcześniej podczas budowy, wydobyto podczas budowy układu komunikacyjnego wokół lotniska. Głaz przetransportowano tutaj, wykorzystano być może jako podstawę pod, nie wiem czy pod pomnik, pierwszy pomnik legionisty, ale być może jako element wtedy e, zagospodarowania rynku i najprawdopodobniej służył jako podstawa do umieszczenia na nim, na nim e, tajemnicy, tablicy pamiątkowej. To jest właśnie ten głaz. Być może no, coś go łączy z tymi głazami, które znaleźliśmy na lotnisku, które wykopano na lotnisku. Co może je łączyć? No może je łączyć fragment skały macierzystej gdzieś w Skandynawii, od którego one wszystkie zostały oderwane. Więc być może mamy do czynienia z bratem, bliźniakiem tych głazów, które zostały znalezione na lotnisku. Tutaj widać otwory nawiercone, być może po to, żeby go przetransportować lub też właśnie umieścić, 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 umieścić e, tablicę. E, ładne żyły granitu, które zastygły na tej skale. Czy widać tutaj wygłady lodowcowe? Być może, nie jestem specjalistą. Należałoby się przyjrzeć w ogóle temu głazowi. Myślę, że on zasługuje na to, żeby został pierwszym pomnikiem przyrody, bo pomnikiem historii naszego miasta już na pewno z pewnością jest. O, tutaj mamy piękny wykład lodowcowy. Czy tutaj podczas transportu ze Skandynawii masy lodu najprawdopodobniej go gładziły. Chociaż tutaj ten, to wygładzenie, no nie jestem przekonany, czy to jest, czy to jest naturalne.
Ale być może, być może. W każdym razie, no, głaz warty wspomnienia, upamiętnienia, a być może gdyby się udało pozyskać głazy, które w tej chwili stoją przed budowanym terminalem lotniska, no to moglibyśmy połączyć rodzinę, utworzyć taki zbiorowy pomnik przyrody. Chociaż no, ten głaz sam sobie zasługuje na to, żeby go objąć jakimś specjalnym, specjalną ochroną.